Z pewnością słyszeliście najnowsze wieści. Magda Linette właśnie zszokowała wszystkich w Nottingham. Co za rollercoasterowy mecz, publiczność oszalała. Magda Linette awansowała do półfinału W T A dwieście pięćdziesiąt w Nottingham po absolutnie porywającym zwycięstwie nad Clarą Tauson numerem dwa turnieju. Polska gwiazda z łatwością wygrała pierwszego seta sześć dwa, ale potem zrobiło się szaleńczo. W drugim secie Linette prowadziła dwa zero, ale nagle straciła pięć gemów z rzędu. Wydawało się, że wszystko skończone przy stanie dwa pięć, ale Magda jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Zebrała się w sobie, wygrała pięć kolejnych gemów i wyrwała seta siedem pięć, wysyłając Tauson do domu. To zwycięstwo smakowało podwójnie słodko, ponieważ Linette zemściła się za porażkę z Tauson na Roland Garros. Teraz czeka ją półfinałowe starcie z Ukrainką Dajaną Jastremską, która również odniosła dramatyczne zwycięstwo w swoim ćwierćfinale. Czy Linette utrzyma swoją wspaniałą passę na trawiastych kortach Nottingham? Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze przewidywania i nie zapomnijcie nas śledzić, aby być na bieżąco z tenisowymi emocjami.